Do Mameda kolejka jest zawsze duża, więc...
Nie, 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 nie. Mnie pytali, ja sam odpowiedział, nie? Kiedy była możliwość, chciałby, ale kiedy nie, tak zawalczymy.
Oczywiście.
Tutaj jak mówię, Don Diego jest, Wampir jest.
Gala Fame 23, z nami Mukhmud Muradov, zwycięski. Czekaliśmy na tą walkę, ja się nie mogłem doczekać. No poezja, muszę przyznać, oglądałem to z otwartymi oczami.
Ale widziałeś, nie? Trzeci round już był lepiej, już jestem czuł ten dystansy, mała klatka, ale dwa raundy, kurde, byli ciężkie, nie? Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, jestem zadowolony, że jestem dobrze zawalczyłem. A no dobrze.
No i jak ta mała klatka? Trochę jednak jak się wchodzi, to jest chyba mniejsza niż z zewnątrz, nie?
Kurwa, to troszkę inaczej, no, troszkę inaczej udzielasz maleńki krok do tyłu, już tam mała klatka, nie? Ale dobrze, bardzo dobrze.
Muszę powiedzieć, że Norman, tak jak mówisz, w tej trzeciej rundzie już widać było po tobie, że ustawiasz sobie go jak chcesz, chciałeś, to trzymałeś na dystans, chciałeś, to wchodziłeś, wgniatałeś go w siatkę.
A czułem się już tu siatku, nie? Małą klatku, a już nie byłem zaskoczony, że taką mała. Jak tam byłem, ja mówię, że kurde, co to jest, nie?
Przy twoich gabarytach wystarczy zrobić krok i już jest ogrodzenie, prawda?
Tak jest, mały krok.
Mały krok.
<laughs> A ja lubię, nie? Chodzić dobrze, ja lubię ruszać się, ale dobrze, dobrze.
Zaskoczył cię czymś Norman?
Nie, ja widziałem, że bardzo twardy łeb ma, bardzo dobrze pizga, bardzo... Tak widziałem wszystko, nie? Dobra walka, podobało się mnie, nie mam kontuzji, w poniedziałek już będziemy na treningu.
Właśnie, bo widać było po Normanie już w tej trzeciej rundzie, że tu był zakrwawiony, tu już poobijany, ty jesteś, no w zasadzie jakbyś nie walczył.
Robimy robotu, nie? Robimy robotu ciężką na treningach, w Ankosu też robiłem, w MMA Monstru, a co, kurde? Tutaj musimy pokazać swoją robotę. Nie gadamy dużo, ale pracujemy, nie?
Tak, to jest ta siła właśnie zawodowców, że wy nie robicie trash talku, ale jak już wchodzicie, to dajecie piekło.
Jest, tak jest, tak ano co? A oni dużo gadają, a nie robi robotu, a tam wyjdą do klatki, a kurwa pizda. <laughs> Przepraszam.
Nie ma problemu. Miałeś taki moment, że chciałeś go obalić przy tej klatce, jak już go wciskałeś?
Było dwa razy, no dwa razy nogi, au, kurde, nie muszę.
Ale ty się zorientowałeś, że raczej nie, czy Norman ci?
Tak jest, nie, zorientowałem, że machu nie, to nie muszę. Ale dobrze, dobra walka była, podobało się mnie. Tam jasnie, że mogę więc ruszać, ale wiem, że to jest po prostu w życiu taka klatka, nie? To jest nieco innego. Ja na treningu nie robiłem w małej, jak robiłem normalnie sparingi, a zaskoczyło, że mała klatka, ale dobrze wszystko, dobrze było.
Mhm. Ale znałeś jej wymiary przecież, musiałeś jakoś się zgodzić na to.
Tak. Ale kurde, tak wiesz, trening, trening, ale walka jest walka, nie?
Ale spodobało ci się na tyle, że stoczyłbyś jeszcze jedną albo dwie walki w takiej klateczce?
Kiedy będę taką propozycję, będę walczyć, ale chciałbym normalnie, nie?
Ja raczej normalnie.
Tak jest, no.
Znaczy, no jak już się człowiek przyzwyczaił, to jak ty, wiadomo, że to już... I to już chyba jest taki automatyzm, że wiesz, na ile możesz sobie pozwolić.
Tak jak mówiłem, to nasza praca, nie? Co nam daje, tak będziemy robić, nie?
No tak. No to tak.
No, jak już się wyzywa do walki Mameda Khalidowa, to jest, chciałbyś walczyć.
Nie, ja jeszcze raz mówię, że chciałbym, bardzo respektuję go. 15 lat temu, jak zaczynałem walczyć w MMA, tak chciałby, oglądałem walki, Emelianenko walki, także bardzo respektuję go jako sportsmena, ale chciałbym z nim zawalczyć, kiedy była możliwość takowa. Ale teraz słyszałem od chłopaków, mówili, że on mówił, że już koniec kariery, a także bardzo respektuję, a dziękuję za tą karierę, nie?
Czy nie powiedział tego oficjalnie, powiedział, że chce odpocząć, ale trzeba przyznać jedną rzecz.
Ale mówił tam nieco, ale...
Do Mameda kolejka jest zawsze duża, więc...
Nie. Mnie pytali, ja sam odpowiedział, nie? Kiedy była możliwość, chciałby, ale kiedy nie, tak zawalczymy.
Oczywiście.
Tutaj jak mówię, Don Diego jest, Wampir jest, tam nikogo innego, tak jak będą propozycje, tak będziemy walczyć, nie? Teraz zawalczymy na oktagonie, a trzeba potem jeszcze zawalczymy, nie?
Ale trzeba przyznać jedną rzecz, jak się wchodzi do fejmu, to jak ty i daje się taką walkę, to nie wiem, czy bardzo, nie wiem, czy wielu chętnych byłoby na walkę z tobą.
Podobało cię? Nie, myślę, że chłopaki by chcieli zawalczyć, nie? Sportowcy każdy chce. Ja też wiem, że mamy zajebiście fighter, ma dobry IQ, teraz pokazał, że przegrał první raundu młodemu chłopaku, który miał kurwa niepokonany, a wyszło z to, nie?
Mhm.
To ja chcę z najlepszym walczyć. Nie, że tutaj nie chcę tutaj walczyć z freakiem, a że zrobimy pieniądze.
Oczywiście zawsze się chce z najlepszymi.
Nie, ja chcę z najlepszym walczyć. Kiedy tak możliwość pokazać inny poziom sportowni, nie? Ja bardzo dziękuję Femu, bardzo dziękuję wam wszystkim. Wiem, że to bardzo ciężka praca. Mało kto to wie, ale dziękuję bardzo każdemu, nie? Bardzo dziękuję, kto kibicował, bardzo dużo spraw pisali na Instagramie, w Polszczynie, w Polsce. Bardzo dziękuję. Przepraszam, że tak niedobrze mówię polski, ale mówię, nie?
Oj, uwierz mi, że i tak są ludzie, którzy na przykład pod naszym wywiadem bardzo chwalą twój polski i ja też muszę powiedzieć, że oczywiście.
Tak. Tak, że chcę gadać, nie? Chcę gadać. Tu respektuję Polsko, tu trenuję już 7-8 lat w Ankosie. Tak gadam, a bardzo dziękuję za to, że tutaj za tą możliwość Femu, nie? I organizatorom.
Trzeba przyznać, że język polski jest jednym z trudniejszych, chyba jednym z najtrudniejszych na świecie, a ty posługujesz się nim bardzo płynnie i dobrze, więc za to naprawdę szacun.
Ale kiedy człowiek chce, wszystko udziela, nie?
Oczywiście.
Kiedy człowiek chce. Norman już ile lat tutaj walczy, ale nie chce gadać.
No, on się posługuje angielskim, to troszkę inny mental wtedy.
Tak, ja też mówię angielski. Też mówiłem angielski, ale na co? Chcę gadać polski, respektuję kibicy, jestem tutaj, tak gadam. Kiedy był we Stanach w UFC, tak gadałem angielski. Kiedy w Rosji walczyłem, w rosyjski walczyłem, w Uzbekistanu tak uzbecki, tak kurde, musisz respektować.
No tak. Muszę przyznać, że jak wszedłem po waszej walce na Twittera, czyli na X obecnie, no to ludzie, którzy mogli być niezapoznani z twoją karierą, z twoimi umiejętnościami, no pisali, że jesteś po prostu potworem w klatce.
Tak to inni kibice, nie? A to jest zajebiście, że tutaj mam nowy teraz kibici. Bardzo dziękuję, nie?
Tak, nowy fanbase można powiedzieć.
Bardzo dziękuję za to, nie?
Super, no to co, widzimy cię na kolejnej gali Fejmu?
Tak, nie wiem. Ja mam walkę na oktagonie, ale bardzo cieszę się na dalsze walki, nie? Na pewno, że nie ostatnia moja walka tutaj.
No myślę, że po tym, co pokazałeś, to na pewno wielu będzie chciało się z tobą zmierzyć.
Tak, tak jest. Dziękuję każdemu, dziękuję tobie.
A oglądajcie Fame tutaj na kanale.
Super Express, oczywiście.
A do widzenia. Dziękuję, Express. Dziękuję.
Dziękujemy. Gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję.